Podział akcji, magia finansowa czy sprytna strategia? Dowiedz się więcej, jak firmy zwiększają swoją wartość rynkową w mgnieniu oka i co to może oznaczać dla Twoich inwestycji.
Inteligentne Handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Cześć i witajcie na kanale Inteligentne Handlowanie. Dzisiejszy temat to coś, co wielu inwestorów fascynuje, ale nie wszyscy rozumieją. Split akcji. A teraz pytanie, na które później odpowiem. Czy znacie jakieś firmy, które niedawno przeprowadziły split akcji? A może kojarzycie takie, które tego jeszcze nigdy nie zrobiły? Czym jest podział akcji i dlaczego firmy decydują się na taki ruch? I jak to może wpłynąć na Twoje inwestycje? Split akcji, czyli podział akcji, to operacja giełdowa, przy której jedna akcja zamienia się w kilka, zachowując przy tym łączną wartość. Przykładowo, jeśli macie jedną akcję wartą pięćset złotych, po splicie jeden do dziesięciu będziecie mieli dziesięć akcji, każdą po pięćdziesiąt złotych. Dlaczego firmy podejmują takie kroki? Split ma na celu uczynienie akcji bardziej dostępnymi dla inwestorów. Więcej inwestorów to większa płynność. Apple i Tesla to doskonałe przykłady firm, które skorzystały z tej strategii, co przyniosło większe zainteresowanie rynkowe. Reverse split, odwrotny podział akcji. Z drugiej strony mamy także operację odwrotną, czyli tak zwany reverse split, gdzie firma konsoliduje akcje, zmniejszając ich liczbę, ale podnosząc ich wartość. Dzieje się tak najczęściej, gdy firma chce podnieść prestiż swojej ceny akcji, na przykład aby uniknąć delistingu z giełdy. Odwrotny podział często jest sygnałem, że firma boryka się z trudnościami, więc warto to uważnie analizować. I wreszcie odpowiedź na pytanie z początku. Na przykład Berkshire Hathaway jeszcze nigdy nie przeprowadziła splitu akcji. Dlatego dziś jedna akcja tej firmy kosztuje prawie siedemset tysięcy amerykańskich dolarów. Z kolei Nvidia, która z powodu sztucznej inteligencji zyskała mocnej wartości, przeprowadziła taki split, kiedy jej akcja kosztowała około tysiąc dwieście dolarów. Po splicie jednej akcji kosztowała już tylko sto dwadzieścia dolarów, a ci, którzy wcześniej kupili jedną akcję, mają teraz dziesięć. Podział akcji to ciekawa strategia, która może przynieść korzyści zarówno firmom, jak i inwestorom. Ale jak zawsze, kluczem jest zrozumienie rynku i analiza. Dzięki odpowiednim narzędziom i wiedzy split akcji może stać się ważnym elementem waszej strategii inwestycyjnej. A wy, czy kiedykolwiek mieliście do czynienia ze splitem akcji w swoim portfelu? Jakie są wasze doświadczenia? Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach poniżej. Pamiętajcie, że kluczem do sukcesu jest zrozumienie mechanizmów rynkowych i strategiczne podejście do inwestycji. W inteligentnym handlowaniu jesteśmy po to, by pomagać Wam odkrywać te mechanizmy i budować solidne fundamenty dla Waszych inwestycji. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, by nie przegapić kolejnych lekcji.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa.
Dziękuję za oglądanie.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.